Witamy Was wszystkich w Słowie na poniedziałek.
Antykomuniści są zabawni. Ilekroć tylko narzekają na socjalizm, komunizm oraz na państwa socjalistyczne, tylekroć opisują faktyczny kapitalizm oraz wszystkie bolączki państw burżuazyjnych. Wniosek jest prosty. Antykomuniści to nieuki, które nie rozumieją nawet, co krytykują. Hashtag socjalizm, hashtag komunizm, hashtag kapitalizm. Anti-communists are funny. Whenever they complain about socialism, communism and about socialist states, they describe the actual capitalism and all the problems of bourgeois states. The conclusion is simple. Anti-communists are ignorant and do not even understand what they criticize. Komentarz z portalu postęp kropka org użytkownik Postępowiec opublikował. Antykomunizm to taka zabawna choroba umysłowa. Osobniki dotknięte tym zakaźnym cholerstwem cierpią na wyjątkowo szybką utratę inteligencji i zdolności poznawczych. Cechuje ich też szybka utrata zdolności samodzielnego myślenia i problemy z przyswajaniem nowych informacji. Osobniki dotknięte owym ustrojstwem najlepiej izolować i trzymać się od nich z daleka. Wszystko to oczywiście w trosce o zdrowie Was i Waszych bliskich. Najlepiej nie dopuszczać do rozprzestrzeniania się tej zarazy na inne osoby. Odpowiedzialność za to ponosicie również i Wy. Co zabawne, antykomunizm to zawsze cecha wspólna lipków i faszystów, różnej maści centrystów oraz wszelkich konserwatywnych odmieńców. Wszyscy oni zawsze jednoczą się zgodnie, kiedy tylko przychodzi do zwalczania klasy robotniczej, naszych żądań oraz naszego ruchu społecznego i politycznego. Co można zrobić, by ustrzec się przed tą antyrobotniczą i antykomunistyczną zarazą? Najlepiej po prostu włączyć myślenie i nie dawać się oszukiwać burżuazyjnej propagandzie.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.